Przykład, jaką różnicę w myśleniu daje dieta kapłanów, która mianuje siebie jako właścicieli całej ludzkości. Historia szybkości myślenia najwyższego kapłana całego Bliskiego Wschodu demona Kratosa. Niewolnicy szli powoli jeden za drugim, a każdy niósł oszlifowany kamień. Czterech szeregów, każdy o długości półtora kilometra, z kamieniołomów do miejsca, gdzie zaczęto budowę miasta twierdzy, pilnowali strażnicy. Na dziesięciu niewolników przypadał jeden uzbrojony wojownik-strażnik. Obok idących niewolników, na szczycie trzynastometrowej, zbudowanej z oszlifowanych kamieni ludzkimi rękami góry, siedział Kratos, jeden z naczelnych kapłanów. W ciągu czterech miesięcy w milczeniu obserwował to, co się działo. Nikt go nie odciągał, nikt nawet spojrzeniem nie śmiał przerwać jego rozmyślań. Niewolnicy i straże traktowali sztuczną górę z tronem na szczycie jako nieodłączną część krajobrazu. A na człowieka to siedzącego nieruchomo na tronie, to przechadzającego się po placu na szczycie góry już nikt nie zwracał uwagi. Kratos postawił przed sobą zadanie: zreorganizować państwo, na tysiąclecie umocnić władzę kapłanów, podporządkować im wszystkich ludzi na ziemi, czyniąc z nich łącznie z wszystkimi władcami państw, kapłańskich niewolników. Pewnego razu Kratos zszedł na dół, pozostawiwszy na tronie swojego sobowtóra. Kapłan zmienił odzież, zdjął perukę. Nakazał naczelnikowi straży, aby go zakuł w łańcuch jak prostego niewolnika i postawił w szeregu za młodym i silnym niewolnikiem imieniem Nart. Wpatrując się w twarze niewolników, Kratos zauważył, że ten młody człowiek ma spojrzenie dociekliwe i krytyczne, a nie błędne lub obojętne jak wielu. Twarz Narda była to skupiona i zamyślona, to wzruszona. Znaczy to, że nosi on w sobie jakiś swój plan, zrozumiał kapłan, lecz chciał się przekonać, jak dalece trafna była jego obserwacja. Przez dwa dni Kratos śledził Narda, w milczeniu taszczył kamienie, siedział przy nim w czasie posiłku i spał obok na pryczy. Trzeciej nocy, gdy tylko padła komenda spać, Kratos obrócił się do młodego niewolnika i szeptem pełnym goryczy i rozpaczy wypowiedział nie wiadomo do kogo skierowane pytanie, czyż tak już będzie przez całą resztę życia? Kapłan zobaczył, młody niewolnik drgnął i natychmiast odwrócił się twarzą do niego, jego oczy błyszczały. Migotały nawet przy mdłym świetle pochodni dużego baraku. To nie będzie trwać długo. Ja obmyślam plan. I ty, staruszku, też możesz w nim uczestniczyć, wyszeptał młody niewolnik. Jaki plan? Obojętnie i z westchnieniem zapytał kapłan. Nart gorąco i z przekonaniem zaczął objaśniać. I ty, staruszku, i ja, i my wszyscy wkrótce będziemy wolnymi ludźmi, a nie niewolnikami. Policz, staruszku, na każdych dziesięciu niewolników przypada jeden strażnik. A piętnastu niewolnic, które przygotowują pożywienie, szyją odzież, też pilnuje jeden strażnik. Jeżeli o umówionej godzinie wszyscy rzucimy się na strażę, to pokonamy je.
Niech strażnicy będą uzbrojeni, a my zakuci w łańcuchy. Nas dziesięciu na każdego, a łańcuchy też można wykorzystywać jak broń, podstawiając je pod uderzenie miecza. Rozbroimy wszystkich strażników, zwiążemy ich i przejmiemy broń. Ach, młodzieńcze, znów westchnął Kratos i na pozór obojętnie powiedział, twój plan jest nieprzemyślany, strażników, którzy nas obserwują, można rozbroić, lecz wkrótce władca przyśle nowych, być może nawet całą armię i zabije zbuntowanych niewolników. Ja i o tym pomyślałem, staruszku. Trzeba wybrać taki czas, kiedy nie będzie armii. I ten czas nadchodzi. My widzimy, jak przygotowują armię do wymarszu. Szykują prowiant na trzy miesiące drogi, a to znaczy, że za trzy miesiące armia dotrze w wyznaczone miejsce i podejmie walkę. W bitwie osłabnie, lecz zwycięży, pojmie wielu nowych niewolników. Dla nich już buduje się nowe baraki. Powinniśmy zacząć rozbrajać straż, gdy tylko armia naszego władcy rozpocznie bitwę z inną armią. Gońcy będą potrzebować miesiąca, aby dostarczyć wiadomość o konieczności natychmiastowego powrotu. Osłabiona armia będzie wracać przez co najmniej trzy miesiące. W ciągu czterech miesięcy będziemy w stanie przygotować się do spotkania. Nas będzie nie mniej niż żołnierzy w armii. Pochwyceni niewolnicy zechcą być z nami, kiedy zobaczą, co się wydarzyło. Ja wszystko zaplanowałem jak należy, staruszku. Tak, młodzieńcze, ty ze swym planem i ze swoimi myślami możesz strażników rozbroić i odnieść zwycięstwo nad armią, odpowiedział kapłan już nieco bardziej ożywiony i dodał, lecz co potem zaczną robić niewolnicy i co będzie z władcami, strażnikami i żołnierzami? O tym niewiele myślałem. I na razie przychodzi mi do głowy jedno, wszyscy, którzy byli niewolnikami, staną się ludźmi wolnymi. Wszyscy zaś, którzy dzisiaj nie są niewolnikami, będą nimi, jakby głośno myśląc, nie do końca pewien odpowiedział Nart. A kapłanów? Powiedz mi, młodzieńcze, kapłanów zaliczysz do niewolników czy do ludzi wolnych, kiedy zwyciężysz? Kapłanów? O tym też nie myślałem. Lecz teraz proponuję, niech kapłani zostaną, jak są. Słuchają ich niewolnicy, władcy. Choć trudno ich niekiedy zrozumieć, to jednak myślę, że są nieszkodliwi. Niech opowiadają o bogach, a my sami i tak wiemy, jak lepiej przeżyć swoje życie. Jak lepiej to dobrze, odpowiedział kapłan i udał, że strasznie chce mu się spać. Ale Kratos tej nocy nie spał. Rozmyślał. Oczywiście myślał, najprościej o spisku powiadomić władcę i schwycą młodzieńca niewolnika, on ewidentnie był głównym inspiratorem. Lecz to nie rozwiąże problemu. Chęć oswobodzenia się zawsze w niewolnikach będzie tkwić. Pojawią się nowi przywódcy, będą opracowywać nowe plany, a skoro tak główna groźba dla państwa zawsze będzie istnieć w jego wnętrzu. Przed Kratosem stało zadanie, opracować plan zniewolenia całego świata. On rozumiał, nie uda się osiągnąć celu tylko za pomocą fizycznej przemocy. Niezbędne jest psychologiczne oddziaływanie na każdego człowieka, na całe narody. Trzeba transformować ludzką myśl, wmówić każdemu, że niewolnictwo jest najwyższym dobrem.
Trzeba uruchomić samorzutnie rozwijający się program, który będzie desorientować całe narody w przestrzeni, czasie i pojęciach. A co najważniejsze w adekwatnej percepcji rzeczywistości. Myśl Kratosa pracowała coraz szybciej, przestał odczuwać ciało, ciężkie kajdany na rękach i nogach. I nagle, jak przebłysk błyskawicy, powstał program. Jeszcze nieuszczegółowiony i nie do wytłumaczenia, lecz już odczuwalny i palący ogromną skalą swego zasięgu. Kratos poczuł się samowładczym panem świata. Kapłan leżał na pryczy zakuty w kajdany i sam się sobą zachwycał. Jutro rano, kiedy poprowadzą wszystkich do pracy, dam umowny znak i naczelnik ochrony nakaże wyprowadzić mnie z szeregu niewolników, zdjąć kajdany. Uszczegółowię swój program, powiem kilka słów i świat zacznie się zamieniać. Niewiarygodne. Raptem kilka słów i cały świat podporządkuje się mnie, mojej myśli. Bóg rzeczywiście dał człowiekowi siłę, która nie ma sobie równej we wszechświecie. Ta siła to ludzka myśl. Ona tworzy słowa i zmienia bieg historii. Sytuacja ułożyła się nadzwyczaj pomyślnie. Niewolnicy przygotowali plan powstania. Plan ten jest racjonalny i najwyraźniej może doprowadzić do pozytywnego dla nich rezultatu przejściowego. Lecz ja za pomocą zaledwie kilku zdań zmuszę nie tylko ich, lecz również potomków dzisiejszych niewolników, a i władców ziemskich do bycia niewolnikami przez nadchodzące tysiąc lat. Rankiem na znak Kratosa naczelnik ochrony zdjął zeń kajdany. I już następnego dnia na jego plac obserwacyjny zostało zaproszonych pozostałych pięciu kapłanów i faraon. Kratos zaczął swoją mowę do zebranych. To, co teraz usłyszycie, nie powinno być przez nikogo zapisane ani przekazane dalej. Wokoło nas nie ma ścian i moich słów nie usłyszy nikt poza wami. Wymyśliłem sposób zamieniania wszystkich ludzi żyjących na ziemi w niewolników naszego faraona. Nie można tego uczynić nawet przy pomocy niezliczonych wojsk i wyczerpujących wojen. Lecz ja to uczynię kilkoma zdaniami. Miną w sumie dwa dni od ich wypowiedzenia, a przekonacie się, jak świat zacznie się zmieniać. Patrzcie, na dole długie szeregi zakutych w łańcuchy niewolników niosą po jednym kamieniu. Pilnuje ich mnóstwo żołnierzy. Im więcej niewolników, tym lepiej dla państwa, tak zawsze uważaliśmy. Ale im więcej niewolników, tym bardziej trzeba obawiać się ich buntu. Wzmacniamy strażę. Musimy dobrze karmić swoich niewolników, bo inaczej nie będą mogli wykonywać ciężkiej fizycznej pracy. Lecz oni tak czy inaczej są leniwi i skłonni do buntu. Patrzcie, jak wolno się poruszają się, a rozleniwiona straż nie popędza ich kańczugami i nie bije nawet zdrowych i silnych niewolników. Ale oni zaczną się poruszać o wiele szybciej. I nie będzie im potrzebna straż. Strażnicy też staną się niewolnikami. Dokonać czegoś podobnego można w następujący sposób. Niech dzisiaj przed zachodem heroldowie rozniosą dekret faraona, w którym będzie powiedziane, z nastaniem świtu nowego dnia wszystkich niewolnikom darowana zostaje całkowita wolność. Za każdy kamień dostarczony do miasta wolny człowiek będzie otrzymywać jedną monetę. Monety można zamienić na jedzenie, odzież, mieszkanie, pałac w mieście czy samo miasto.
Odtąd jesteście wolnymi ludźmi. Kiedy kapłani uświadomili sobie, co mówi Kratos, jeden z nich, najstarszy wiekiem, powiedział: jesteś demonem, Kratosie. To, co jest twoim zamysłem, spowie demonizmem mnóstwo ziemskich narodów. Niech będę demonem, a to, co jest moim zamysłem, niech ludzie w przyszłości demokracją nazywają. Dekret został niewolnikom ogłoszony o zachodzie, wprawiło ich to w zdumienie, a wielu nie spało w nocy, obmyślając nowe, szczęśliwe życie. Rankiem następnego dnia kapłani i faraon ponownie weszli na plac na szczycie sztucznej góry. Obraz, który pojawił się przed ich oczyma, poruszał wyobraźnię. Tysiące ludzi, byłych niewolników, na wyścigi ciągnęły te same kamienie, co wcześniej. Zalewając się potem, wielu niosło po dwa kamienie. Inni, którzy mieli po jednym, biegli, zostawiając za sobą unoszący się kurz. Niektórzy strażnicy też ciągnęli kamienie. Ludzie, którzy uważali siebie za wolnych, wszak zdjęto z nich kajdany, dążyli do zdobycia jak największej ilości upragnionych monet, aby zbudować swoje szczęśliwe życie. Kratos jeszcze kilka miesięcy spędził na swoim placu, z satysfakcją obserwując to, co się dzieje na dole. A zmiany były kolosalne. Część niewolników połączyła się w niewielkie grupy, zbudowała wózki i naładowawszy kamieniami do samej góry, pchała je, oblewając się potem. Oni wymyślą jeszcze wiele urządzeń, z satysfakcją myślał po cichu Kratos. Ot i już usługi wewnętrzne się pojawiły, roznosiciele wody i pożywienia. Niektórzy niewolnicy jedli wprost w biegu, nie chcąc tracić czasu na drogę do baraku, aby spożyć posiłek, i płacili przynoszącym otrzymywanymi monetami. Wiadomo, że i lekarze pojawili się wśród nich, w biegu wręcz udzielając pomocy poszkodowanym i też za monety. Wybrano też kierujących ruchem. Wkrótce wybiorą sobie naczelników, sędziów. Niech wybierają, oni przecież będą się uważać za wolnych, a istota rzeczy nie uległa zmianie, oni jak dawniej targają kamienie. I pędzą tak przez tysiąclecia w tumanach kurzu, oblewając się potem, taszcząc ciężkie kamienie. Także i dzisiaj potomkowie tych niewolników wciąż tak gnają bez sensu. Na tym, że jedni pracują, taszczą kamienie jak niewolnicy. Inni kierują taszczeniem, a współcześnie procesem produkcyjnym. Ale kierowanie przecież też jest pracą i to częstokroć bardziej skomplikowaną niż przenoszenie przez niewolnika kamieni. Ogólnie tak, przedsiębiorcy muszą myśleć nieco więcej. Ich myśl jest zajęta pracą od rana do wieczora. Co w takim razie z faraonem, prezydentem i kanclerzem, to oni też niewolnicy. Owszem, tak. Niewolnikami stali się również kapłani, którzy dokonali tych fatalnych czynów. Lecz jeżeli są niewolnicy, powinni byli też być panowie niewolników. Kim są, skoro nawet kapłanów do nich nie zaliczasz? Władcą niewolników jest sztuczny świat stworzony przez ludzi. Strażnicy zaś siedzą u większości ludzi wewnątrz i chłoszczą ich kańczugami, zmuszając do zarabiania monet. Obraz żałosny i bez wyjścia na to wygląda. W ciągu minionych tysiącleci powstawały i ginęły całe imperia, zmieniały się religie, prawa, a w rzeczy samej nic się nie zmieniło, człowiek tak jak był niewolnikiem, tak i nim pozostał. Czyżby takiej sytuacji nie można było naprawić?
Można. Jak? I kto jest zdolny to zrobić? Obraz. Co to znaczy obraz? Jaki? Taki obraz, który będzie przedstawiał inną sytuację. Sam pomyśl, Władimirze, ci ludzie, którzy za pośrednictwem pieniędzy rządzą dzisiaj światem, uważają, że szczęście człowiekowi może dać tylko władza i pieniądze. I większość ludzi, starających się zarabiać monety, utwierdza ich w tym przekonaniu. Jednak często, bardzo często zwycięzcy bezsensownego wyścigu cierpią. Zdobywają iluzoryczne szczyty i wyraźniej niż inni odczuwają cały bezsens swojego życia. Pokażę ci obrazek z przyszłości, a ty go opisz, niech stanie się rzeczywistością. Najwyżsi kapłani, których ród ciągnie się od czasów prehistorycznych, pewnego razu musieli rozwiązać problem buntujących się cyklicznie niewolników, którzy cyklicznie stanowili widmo eliminacji swoich oprawców, którzy to siłą zmuszali swoich niewolników do nieustającej pracy na ich rzecz. Żeby uniknąć niespodziewanej agresji, musieli odciągnąć uwagę swoich niewolników od siebie, stworzyli osobę władcy w postaci faraona czy króla i tym podobne postacie, ponieważ w przypadku przewrotu czy jakiejś napaści niewolnicy zawsze skierują swój gniew na domniemanego władcę, a prawdziwi ich ciemiężyciele, czyli kapłani, nigdy nie będą przedmiotem gniewu, tylko ustanowiony przez kapłanów władca, którego wychowaniem od dzieciństwa zajmowali się wyłącznie sami kapłani po to, by mieć nad nim całkowitą kontrolę. I tak tworząc swoją marionetkę w postaci faraona jako niby władcy ludu dalej sprawowali władzę, kierując faraonem, który musiał wykonywać ich wszystkie polecenia, bo w innym przypadku faraon wiedział, że w każdej chwili mogą go zastąpić kimś innym, ogłaszając świętą krucjatę przeciwko zwyrodniałemu władcy i zainicjować słuszny bunt wykorzystywanych niewolników, a sami kapłani jak zawsze będą poza wszelkimi podejrzeniami. System przetrwał do dziś i wystawiani są na władców jednostki przyciągające uwagę, budzące zaufanie, ale z mroczną przeszłością, aby można było go zastąpić, jeśli by tylko wymknął się spod kontroli. Na świecie są bogaci ludzie. Lecz na każdego bogatego przypada jeszcze bogatszy. I jest jeden najbogatszy. Na niego, na najbogatszego, pracują wszyscy pozostali bogaci, a więc i wszyscy, którzy im podlegają. Takie jest prawo systemu, w której żyjemy. Wszelkie gadanie o bezinteresownej pomocy dla krajów rozwijających się to całkowity blef. Tak, bogate kraje udzielają kredytów poprzez fundusze międzynarodowe krajom rozwijającym się, lecz udzielają ich w rzeczywistości tylko dlatego, by otrzymać od nich solidne procenty za korzystanie z kredytu, otrzymać daninę. Na przykład dany kraj samych odsetek od kredytu płaci trzy miliardy dolarów rocznie Międzynarodowemu Funduszowi Walutowemu M F W i ta suma to tylko procenty za zaciągnięty przez dany kraj kredyt. Wielu ekonomistów wie, podstawowe finanse Międzynarodowego Funduszu Walutowego składają się z kapitałów U S A. Dla nich jest zrozumiałe, że złodziejskie procenty za korzystanie z kredytu odprowadzane są do U S A.
A do kogo konkretnie tego nie wie nikt. Stany Zjednoczone jako kraj to tylko wygodny parawan w rozgrywce kapitałów, a są one najbardziej zależne właśnie od kapitałów. Powiedz, czy tobie wiadomo, że Ameryka ma państwowe zadłużenie? Tak, wiadomo. Kwota zadłużenia jest astronomiczna. Stanowiła ona za zeszły rok. Procenty wypłacane od zadłużenia stanowiły. Więc wiadomo tobie, że kraj, który pożycza innym krajom, sam bierze ogromne pożyczki? Lecz od kogo je bierze? Czy to jest dla ciebie jasne? Od własnego banku centralnego? A do kogo on należy, ten bank centralny? On. On. John nigdy się nie zastanawiał, czyim dłużnikiem jest Ameryka, lecz odpowiadając na pytania ojca, zrozumiał, w U S A każdy podatnik płaci bankowi centralnemu. Lecz on. On bank centralny U S A jest prywatnym bankiem. A więc cała Ameryka płaci setki miliardów dolarów jakimś osobom prywatnym. Lub jednej osobie. Każdy bank to nie instytucja, każdy bank to osoba i pieniądze zawsze idą do portfela osoby. Obecnie kraje osiągnęły tak niespłacalne już zadłużenie i wpadły w tak wielką spiralę zadłużenia bez wyjścia, że nie są w stanie spłacać nawet odsetek.